Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2025. Niestety nie udało wam się wbić 50 łapy w górę, ale stwierdziłem, że i tak nagram dla was odcinek. Jeśli teraz będzie 20 łapek w górę pod tym filmem, to jutro odcinek wleci o godzinie 14, 14:30, mniej więcej w tych godzinach, może być troszkę później. Dobra, nie przedłużam, zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj zagramy sobie na Oberstdorfie i na Iron Mountain, czy jakoś tak. Się zapytacie, czemu jest rekord, już wcześniej grałem na tej skoczni, więc jest 99% odepchnięcia od belki. 193 metry. I miejsce pierwsze. No i miejsce 24. Oj, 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 trochę popsułem, ale trochę jeszcze pociągnę. Niestety chyba już nas nie będzie w drugiej serii. No już możemy się pożegnać z tym konkursem. No 153 metry. Ajajajajajaj. No i mieliśmy miejsce 40. No i minus 1. Jaką mamy nagrodę? No jak widzicie, kupiłem sobie nowy kombinezon, ale nie przedłużając, zaczynamy już Iron Mountain K120. Zobaczmy sobie animację.
I 117 metrów, żeby być pierwszym. No i wygrywamy kwalifikację. 99%. Troszkę za późno, ale to nic. Z tym nowym kombinezonem leci się lepiej, więc super. O, już mamy wiatr. Jeśli go nie wykorzystamy, to ja nie wiem. Oj, chyba go wykorzystamy. Oj, chyba wykorzystamy. Nie, będzie chyba 130. Nie, 125,5. I wygrywamy zawody. TelemarkMaster i miejsce czwarte w klasyfikacji generalnej. Dobra, przechodzimy już do kolejnego konkursu. I myślę, że jeszcze sobie zrobimy Wewelinger. Czy tam padnie jakiś rekord. Walczymy o koszulkę lidera. Coś czuję, że nie wywalczymy.
Muszę zobaczyć sytuację. Nie, dobra. Co? O ile? O 0,3. I drugie miejsce. Idealne wybicie. Nie patrzcie, co mi przychodzą za informacje. Po prostu są 120,5. I może uda się wygrać drugie zawody na tej skoczni. I znowu mamy wiatr. Wykorzystamy go czy nie? Ja myślę, że tak. I tak będzie. Będzie konstrukcyjnym, też około 125 metrów. 124. I wygrywamy kolejne zawody na tej skoczni. Klasyfikację. Cały czas czwarte miejsce. I mamy podsumowanie konkursu. Ach, tak mało brakowało do tego levela. I nagrodę sobie odbierzemy na samym końcu. Teraz Willinger K130. To jedna z tych większych skoczni. Zobaczmy sobie jej animację. Długa, długa ta animacja. O, dobra. O, myślę, że będzie wiatr pod narty, jak plecy. No. Gdybym tak za wcześnie nie wyszedł z progu, mogłoby być lepiej. Czwarte miejsce.
I miejsce 31. No jakby może byłbym trzeci, to może bym był w tej pierwszej 30. 96,5. To chyba było 129, trzeba być pierwszy. To może padnie rekord. Padnie, padnie, padnie. Jest, nowy rekord skoczni. 133,5. Gdyby nie to, że w pierwszych zawodach na Oberstdorfie K200 w tych lotach nie było nas w drugiej serii, to Willingen chociaż uratuje te zawody. I miejsce 24. Może jeszcze się uda pobić rekord. No w tych zawodach może już nie. Znowu nie. O, 99%. I idealne wybicie. Ciekawe, jakbym w pierwszej serii wybił się idealnie, to ciekawe, ile bym poleciał. 125,5. Na pewno będziemy pierwsi, tak myślę. I miejsce 21. O, ten Sroja wyprzedził. To 3 miejsca w górę. No trochę to będziemy mieli chyba wyżej w klasyfikacji generalnej. Tak, 29 z Volunteer F. Dobra. No i mamy podsumowanie konkursu. No i wbiliśmy level i pójdziemy w długość lotu. No i ostatnie zawody na dzisiaj. Może się jeszcze uda pobić ten rekord. O, jest szansa. 99% dopchnięcia. No nie udało się jak na razie go pobić. Może jak będzie mocniejszy wiatr. 31 miejsce.
Musimy być wyżej niż ten Francuz w klasyfikacji generalnej. Bo Willinger chyba przynosi nam szczęście. Znowu się dobrze wybiłem. Gdzieś w okolicach punktu K. 128. Czy to wystarczy? Wystarczyło. I go wyprzedziliśmy o 1/10. A on ostatecznie jest za nami. Tate Francis pierwszy. No proszę, jak to się stanie. Ostatni skok w dzisiejszym odcinku. To 29. miejsce. Ojej, teraz pytanie. 127. Tak, wyprzedziliśmy go. Jest, udało się. Ostatecznie był 24. Czyli na pewno go wyprzedziłem w klasyfikacji generalnej. No to jest niemożliwe, że nie. Teraz ją zobaczymy. 29, 50, 30. 56 punktów. On ma 58. No i podsumowanie. I tak jak obiecałem, na końcu będzie nagroda. Nie wiem, czy na początku. Nie, nie było na początku, więc weźmiemy sobie z prawej strony. No i pieniążki. Dobra, i w takim sposobem zakończyliśmy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, 20 łapek w górę i kolejny odcinek wpada jutro o 14, 14:30, może trochę później. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć!